Witam Was wszystkich i zapraszam na czytanie horoskopu na wrzesień. Chciałabym Wam powiedzieć jakieś takie mądre słowo wstępu, żeby tak wprowadzić w ten jesienny nastrój, w ten rytm takiego może trochę wyciszenia i takiego małej refleksji, ale myślę, że najlepszym tutaj będzie moim wtrętem, jeśli zrobię po prostu czytanie dla nas wszystkich takie ogólnej energii, co nas może we wrześniu spotkać, a później będą czytania dla poszczególnych znaków zodiaku. Niech więc karty przemówią dla nas wszystkich energię tego września. Jest to dość przełomowy miesiąc, bo nawet jeżeli spotkamy się z jakimiś takimi działaniami, powiem Wam, nie do końca jawnymi i nie do końca takimi, które pozwalają zauważyć się od razu, to należy nad tym wszystkim przejść i pomimo tego, że majty mogą być pełne strachu, po prostu robić swoje. Po prostu mm, nie dać się zwalić w niebyt, nie dać się zwalić w otchłań nicości. To jest tak, jakby ten miesiąc był miesiącem wyjścia pomimo ciemności na wierzch. Bo ciemności mogą być różne. Powiem Wam, oprócz takich działań osób, które są niezwykle wredne i niezwykle upierdliwe, to tak jak komar, bzyk sobie lata i, i potrafi życie człowiekowi na łące uprzykrzyć. E, niby go nie ma, a jednak jest. To pomimo tego, że boimy się, że może ugryźć, trzeba robić swoje, trzeba iść do przodu, trzeba, trzeba żyć. I jeszcze jedno. Trzeba cieszyć się swoim czasem tutaj na ziemi, żeby nie dać się wpędzić właśnie w tą malkontent, w to malkontentstwo, w to uwikłanie, w ciemne, niskie energie, Cieszmy się. Cieszmy się życiem, cieszmy się z małych, drobnych rzeczy, bo one tak naprawdę składają się na całe nasze życie. Te malutkie kroczki, te malutkie radości są ważne, a nie takie olbrzymie kroki milowe. One też są ważne, ale życie, życie składa się właśnie z drobiazgów. Cieszmy się i nie dajmy się właśnie wpędzić w strach, w bójki, w potyczki i w takie życiowe przepychanki. Inaczej róbmy swoje. Tak po prostu. Róbmy swoje. I niech to będzie taka, takie przesłanie dla nas wszystkich w tym wrześniu. A teraz? A teraz zapraszam poszczególne znaki zodiaku. Witam wszystkie bliźnięta i zapraszam na czytanie na wrzesień. Główny temat miesiąca. Zaczynacie ten miesiąc z wielkim przytupem i coś mi się wydaje, że ten miesiąc może być bardzo znaczący w waszym życiu i w podchodzeniu do waszego życia. A mianowicie pewna inwestycja, którą możecie w tym miesiącu poczynić, bo to jest szansa na poczynienie tej inwestycji, a to, czy tą szansę wykorzystacie, zależy tylko i wyłącznie od was. A mianowicie podjęcie nowej pracy, podjęcie nowego projektu, zakup ziemi, sfinalizowanie jakichś finansowych właśnie inwestycji, może nawet darowizna. W każdym bądź razie wszystko to, co wiąże się zarówno z zyskiem, z gotówką, ze zbiorem, z własnym biznesem, z domem, to może pójść bardzo fajnie w tym miesiącu do przodu. I to, co było tak głęboko skrywane, tak głęboko gdzieś tam pielęgnowane, powiedziałabym nawet, że w podkładach intuicyjnych, na pokładach takich wręcz marzeń sennych, to może się wszystko spełnić.
I co? I to coś wywróci wasze życie do góry nogami. No bo jeżeli zainwestujecie w dom, który będzie wymagał remontu, to ten remont właśnie może się powieść i to kompletnie zmieni wasze patrzenie na wiele różnych spraw. Ale tak jak mówiłam, to nie musi być zaraz kupno domu, działki, czy zmiana pracy, albo też niesamowita darowizna, czy, czy też inna inwestycja finansowa. To może być każdy projekt, który można dotknąć, no i tak na końcu finalnie wycenić. To może być wszystko. Wszystko, co można dotknąć. Tak więc czeka Was ciekawa, ciekawe wyzwanie i czy z niego skorzystacie, to tylko i wyłącznie zależy od Was. Natomiast jedno jest tutaj mocno zarysowywujące. Wszystko, całe Wasze życie już będzie inne po tym czymś. Bez względu na to, czy to wykorzystacie, tą, ten moment, tą chwilę, czy to coś, czy też, czy też nie. A coś pozytywnego. Zapanujecie, powiem Wam, nad wszystkim tym, co w domu, co w Waszym środowisku, co w waszych, u Waszych najbliższych było taką kością niezgody i tym wszystkim, co raniło i nie pozwalało normalnie funkcjonować. Coś, co było takim, taką zadrą. Ogarniecie to wszystko. Po prostu. A coś negatywnego? Wydaje mi się, że tutaj drzemie w Was taka niepewność odnośnie, czy dacie radę, czy sprostacie, czy wytrwacie. Jedno jest tutaj takie znowu przejawiające się dość mocno, wielka obawa, czyli jak to mówią, strach ma wielkie oczy, co będzie jutro, czy dam radę, czy to wszystko wypali, jak to wyjdzie. Powiem Wam jedno, że zwykle te mary nocne i te strachy są o wiele większe w ciemności i o wiele większe w nocy właśnie niż w rzeczywistości i za dnia. Tak więc, jeżeli chcecie się tego pozbyć, to trzeba to trochę rozświetlić, ale przecież miałam sprawdzić, jak sobie z tym poradzić.
Ale dokończę jeszcze zdaniem. Trzeba sobie to, ten, tą marę, ten strach rozświetlić. A rozświetlić można tylko w jeden sposób. Wiedzą na dany temat. Tak więc zbierajcie wiedzę i starajcie się sprawdzać, czy wasze obawy mają słuszność, czy tylko i wyłącznie są waszą imaginacją i takim strachem, co ma tylko i wyłącznie wielkie oczy. Natomiast jak sobie inaczej z tym poradzić? No właśnie, szukajcie alternatywnych wyjść i szukajcie błędów, swoich błędów. Nie bierzcie wszystkiego tak na łapu capu jak leci, tylko dlatego, że ktoś wam coś oferuje, a jednak trochę poddawajcie to wszystko z jednej strony w wątpliwość, a z drugiej strony zostawiajcie sobie chociaż odrobinę czasu na podejmowanie tych ważnych, życiowych decyzji. Dajcie sobie po prostu czas. Okej. A niespodzianka tego miesiąca to jest tak, jakbyś, słuchaj, słuchajcie, na przekór wszystkiego potrafili sobie z różnymi rzeczami poradzić. Bo z jednej strony wychodzi mi tutaj mnóstwo kart, które są raczej, mm, delikatnie mówiąc, destrukcyjne. A niespodzianka na samym początku daje mi, że wy sobie z tym doskonale poradzicie. No to jak inaczej to można odczytać? Nawet jakbym jeszcze tutaj dokładała, to wyjdzie tylko i wyłącznie wyliczanka tego, co może was przykrego spotkać, a na koniec albo tak jak tutaj na początku wyjdzie, że jesteście na tyle silni, zwarci i gotowi, pełni werwy i możliwości, żeby sobie ze wszystkim poradzić. Kompletnie ze wszystkim. Ze wszystkimi górkami, ze wszystkimi ludźmi, którzy nie będą chcieli wam pomóc, czy też nawet z brakiem możliwości takich już od teraz na, na już, na zaraz, brakiem gotówki, czy też jeszcze jest jedna rzecz, brakiem takim niemożnością znalezienia się w miejscu, w którym od razu chciałoby się być. Ale jest jedna jeszcze tutaj bardzo ym, taka wspierająca sprawa. Macie się na kim oprzeć i macie wokół siebie ludzi, którzy są wam niezwykle przychylni i pomocni. Rozejrzyjcie się, bo tak naprawdę przyjaciół właśnie poznaje się w biedzie. Kto jest dla ciebie takim wsparciem? Może warto, warto teraz właśnie zauważyć te osoby w swoim życiu. I to może być właśnie ta wielka niespodzianka. A rada bądź przesłanie to będzie jak łut szczęścia, jak niesamowite zdarzenie i takie zrządzenie losu, co w waszym życiu w tym miesiącu może się przydarzyć. W związku z tym łapcie, łapcie za nogi to, co się wam przytrafia i wyciśnijcie z tego tak mocno tą cytrynę, żeby później z tej, tej lemoniady było jak najwięcej. Bądźcie gotowi na szczęście, po prostu, a ono, a ono przyjdzie. Cudne czytanie, cudny czas, pełen wyzwań i nie wątpcie w siebie. Trzymajcie się i co? Do następnego!